Dzień dobry kochani, Damian Kodziak z tej strony i na tym kanale będę Wam starał się pomagać ulepszyć Wasze filmy. I w związku z tym, że na wielu grupach bardzo dużo osób wrzuca swoje pierwsze czy też nie pierwsze filmy i prosi o opinię, wpadłem na pomysł, że będę takie filmy oglądał razem z Wami tutaj na tym kanale i mówił moje uwagi z, perspekty- z perspektywy osoby, która od dwóch lat zajmuje się nagrywaniem filmów dla różnych firm, firm, dla różnych instytucji, czy to reklam, czy to relacji z eventów, różnego rodzaju materiały filmowe. I z mojej perspektywy oczywiście postaram się jak najbardziej pomóc tym osobom, dać moje wskazówki, moje rady, co jest źle, co jest dobrze, co można poprawić, co, co ktoś zrobił lepiej niż ja. Nie jestem jakimś super wielkim guru, ale mm, moją misją jest, żeby, mm, żeby edukować, żeby wspierać się nawzajem. Te filmy przede wszystkim nie mają na celu nikogo mm, atakować, krytykować. Jeden, jedyny cel, jaki mają te filmy, to po prostu pomóc, żeby kolejne materiały były lepsze. I tak jako pierwszy film wybrałem film, który już jakiś czas temu pojawił się na jednej z grup. Ja go już obejrzałem, dałem feedback tej osobie, która go wstawiła. Jednakże postanowiłem go obejrzeć jeszcze raz z Wami tutaj na tym kanale i jeszcze raz go przeanalizować. Może przyjdzie mi coś nowego do głowy, ale jeżeli nie, no to po prostu powiem Wam, jakie są moje odczucia, co bym tam poprawił. Dlaczego wybrałem ten film? Ponieważ ym, ten film nie był robiony przez totalnego amatora. To był robiony film przez osobę, która już parę razy w ręku przynajmniej kamerę trzymała. I to był film robiony przez osobę, która chce być, przynajmniej tak w komentarzach zasugerowała, że chce być filmowcem, który zarabia na wyjazdach za granicę i, i robi filmy i, i z tych wyjazdów i na tym zarabia. Do tego wrócę na samym końcu filmu, odniosę się do tego, natomiast teraz przejdźmy do po prostu oglądania filmu.
Shadows faded light, lovers losing track,
Trochę nieostro to było.
bashful We always had our cracks, youthful, 'cause we never turned our backs, just you and me,
Tu tak niepotrzebny powrót do tamtego ujęcia.
just you and me, just you and me. Bashful lover, just you and me. We take it slow, just you and me. Falling backwards, just you and me. We sing solo, just you and me. Bashful lover, just you and me. We take it slow, just you and me. Falling backwards, just you and me. We sing solo, just you and me.
No i dobra, to był ten film. To był ten film. Będę tak trzymał słuchawki, żeby w razie czego móc odtwarzać jeszcze raz po, pojedyncze fragmenty. Jak sami widzicie, film nie był zły i ten, ta osoba, która to nagrała, zapytała się, co można by było tutaj ulepszyć, co prosił o uwagi. No i mm, pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy, no to powtórzenie tego kadru. Już Wam powiem, o co chodzi. Idziemy sobie z tą dziewczyną tutaj na pomoście, za nią. I tu jest fajna przebitka na inny kadr, jak ona sobie idzie. To jest, jakby nie ma z tym problemu, bo wracamy tutaj od razu do tego. I po tym ujęciu, gdzie ona tu biegnie i dobiega do tego e, pomościku, jakby jest koniec tego wątku. Przechodzimy do innego ujęcia, po czym jest ładne przejście w postprodukcji. E, Z Lumaki to się wydaje, tak mi się wydaje, że to się nazywa. Ładne przejście Jest inne ujęcie, jest znowu inne ujęcie, zupełnie w innym miejscu się znajdujemy, gdzieś, gdzieś na, na środku morza czy oceanu. Po czym znowu jest powrót do tego mostku, jak ona do niego dobiega. W sensie, jakby montażowo to nie ma żadnego sensu. Najpierw powinna być jeden motyw zakończony. Oczywiście mogą być przebitki pokazywane, jak ona idzie najpierw w jednym miejscu tyłem, potem w drugim miejscu tyłem, wracamy do tego i pokazujemy coś. Ale tutaj było kilka rzeczy wstawionych, kilka ujęć, które nie miały żadnego związku z tym ujęciem. W sensie w montażu jest to nielogiczne, moim zdaniem. To, to pierwsza rzecz, którą, na którą zwróciłem uwagę. Jest też, trzeba pochwalić tutaj kolegę, jest też bardzo fajne ujęcie pomysłowe. I Wam pokażę, w którym momencie ono jest. O, to ujęcie tutaj, bardzo fajne. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to było zrobione. Ja bym coś z tym jeszcze dalej pociągnął. Jakoś, jakiś dalej, bo to bardzo fajne przejście, w sensie to jest, wydaje mi się, że to jest jedno ujęcie. Najpierw kamera jest blisko, a potem po prostu jest przez tą panią podniesiona. Ale dalej bym coś z tym zrobił. Czy, czy tutaj po prostu jakieś przejście zrobił do kolejnego ujęcia, bo to jest bardzo fajny pomysł. Natomiast, co kolejna rzecz. Większość tych ujęć to jest po prostu, są szerokie, szerokie plany. I one, szeroki plan, szeroki plan, tu jest półzbliżenie, znowu szeroki plan i tak dalej. Brakuje detali. To znaczy, tutaj jest takie fajne ujęcie, jak ta pani sobie o, idzie, z wody wychodzi i śledzi ją dron. O tutaj. Fajnie by było tutaj dodać na przykład do montażu, jak on, jak ta woda w slow motion, wiadomo, że kręcił kolega to G H pięć, więc miał sto dwadzieścia klatek na sekundę, po, poza tym parę ujęć tutaj jest zrobionych w slow motion, więc mógł na przykład podejść tutaj i ze zbliżenia, jak ta pani tą nogą wodę rozgania, te, te krople po prostu w slow motion nagrać na mega zbliżeniu. To było atrakcyjne ujęcie. Pamiętajcie, jest taka zasada, że jak chcemy nagrać jakąś akcję, na przykład, nie wiem, wysiadanie z samochodu i podejście do sklepu, przykładowo, to zastanówmy się nad tym, żeby nakręcić to minimum w pię- z pięciu różnych kadrów. Szeroki, bliski, z-, nisko, wysoko, e, tak żeby potem mieć z czego zmontować, żeby to było ciekawe.
Kolejne ujęcie. To ujęcie to jest bardzo, mm, można by powiedzieć, pospolite ujęcie. To znaczy nagrane tak, jak widać. W sensie tak, jakby byśmy go zauważyli, to zwierzątko, nie wiem, co to jest dokładnie, na plaży. Blisko, kolega chyba bardzo blisko podszedł, bo to jest, wygląda, jakby to był bardzo szeroki obiektyw. A lepiej by było zrobić tak, żeby obniżyć, e, obniżyć kamerę, nagrać ten, te, te zwierzątko z jego poziomu, tak żeby w tle na przykład był, była woda, żeby w tle coś się działo w, w rozmyciu, te, te, te błękitne fale, tak? Albo nie wiem, czy z drugiej strony jakaś zieleń, palmy i tak dalej. To by mogło być... Wydaje mi się, że w całym tym filmie zabrakło pomysłów na kadry, bo montaż jest, no jest spoko, jest pod muzykę całkiem spoko zrobiony, nie ma tutaj jakichś większych przejść. Jeszcze jedno z dronem takie jest ujęcie. O tu. To, to fajnie wygląda, prawda? Ale czy nie ciekawiej by na przykład wyglądało, gdyby dron między tymi domkami tutaj przeleciał? Wydaje mi się, że to by było o wiele lepsze dla efektu całego. I jeszcze jedno, tak zwany speed ramping. Speed ramping, który kolega tutaj wykorzystał do, do pewnego rekina. O tu. I zakładam, że zakładam, że chciał tutaj pokazać, jak fajnie wygląda rekin, który w przyspieszeniu pływa. Ale to wygląda tak, jakby ktoś pierwszy raz dowiedział się o czymś takim jak speed ramping, czyli przyspieszanie jednego fragmentu ujęcia i po prostu zaaplikował do, do ujęcia, na którym coś płynie. Speed ramping bardzo dobrze się sprawdza, nawet jeżeli pierwszy raz się tego używa, bardzo dobrze się sprawdza w łączeniu ujęć, czyli w połączeniu, powiedzmy, kończy się jedno ujęcie, to zamiast zrobić twardy, twarde cięcie, to chwilę wcześniej przyspieszyć ujęcie, dodać kolejne ujęcie, początek kolejnego ujęcia też przyspieszyć i potem kolejne zwolnić. Bardzo fajnie wtedy dwa kadry ze sobą się montują. I tutaj myślę, że to by zadziałało wtedy. Tylko najlepiej jak jedno i drugie ujęcie jest robione na ruchu, albo jak coś się rusza w danym ujęciu. Tutaj tracking oczywiście z drona automatyczny. To też jest bardzo fajne ujęcie. Ale tak jak mówię, wydaje mi się, że za dużo, yy, za dużo szerokich planów było, zabrakło tych właśnie detali i pomysłów na ciekawe kadry. Ale ogólnie bardzo ładnie wizualny film. Nie wiem jak z koloryzacją, bo kolory wyglądają fajne, po prostu spoko. Nie ma się do czego po prostu przyczepić. Chociaż tutaj wydaje mi się, że Że jest jakiś color grading nałożony na to. Ale nie jestem pewien. W każdym razie y, kolory mi się podobają. To tyle, co mogę powiedzieć. No dobrze, to by było tyle. Tak oceniam ten filmik. Kolega oczywiście, jak mu zaprezentowałem moje, moje uwagi, to powiedział, że on tam pojechał na wakacje odpocząć i nagrywaniem zajął się tylko jeden dzień. Po czym w kolejnym komentarzu powiedział, że chce właśnie być takim, takim filmowcem, który wyjeżdża i jest płacony za to, że jest w jakichś ciepłych krajach i nagrywa różne rzeczy. Problem polega na tym, i to też chciałbym Wam o tym tutaj zaznaczyć, że tacy ludzie, którzy tam wyjeżdżają, to oni mają raczej na odwrót, raczej siedem dni pracują, nagrywają, wymyślają, co, co muszą nagrać, albo idą w specjalne miejsce, na przykład wstają o trzeciej rano, żeby na czwartą czy piątą wejść na, na górę i nagrać wschód słońca z jakiejś wysokiej góry, a może jeden dzień mają wtedy na odpoczynek. I to nie jest taka łatwa praca, jakby się mogło wydawać. Fajnie jest widzieć takiego gościa w różnych częściach świata, bez koszulki, w ciepłych krajach i, i żyje z tego, że nagrywa, ale to nie do końca jest takie kolorowe, jakby mogło się wszystkim wydawać. No. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Jeżeli Wy macie jakieś uwagi do tego filmu, to piszcie w komentarzach. Ja ogólnie oceniam ten film na, na dobry, na dobry. Nie ma to, nie ma tutaj, wiecie, no to widać, że koleś wie, jak nagrywać. Potrzebuje trochę więcej po prostu praktyki, żeby troszeczkę to było ciekawsze. Ja też nie ukrywam, że jak to pierwszy raz oglądałem, pomimo tego, że to ma dwie minuty trzydzieści sekund, to ja w połowie zacząłem się troszeczkę nudzić. Myślę, że dlatego, że zabrakło tu jakiejś historii. Może jakby dołożył jakiś dźwięk z offu, opowiadanie, co, co, co robił każdego dnia, albo opisywał to, co widzimy, albo mówił o swoich emocjach, jakie mu towarzyszy tam cokolwiek, stworzył jakąś historię do tego, to może to było przez dwie minuty trzydzieści sekund ciekawsze. Obczajcie sobie, na koniec Wam powiem, filmy Sama Koldera, Sam Kolder, Cold ma tak, taki kanał, Cold przez K, albo J A Ali, J R Ali, na przykład Londyn, albo Nowy Jork. To są filmy, które mają minutę, minutę trzydzieści, ale koleś montował je trzy tygodnie, te filmy, każdy jeden, ponieważ no, tam jest tak dużo pracy dodanej w montażu i ten film się nie nudzi, pomimo tego, że ma minutę trzydzieści i w Londynie na przykład nie ma w ogóle żadnej historii, nikt nie mówi z offu, to film się nie nudzi, bo jest tak dobrze zmontowany. To Was do tego odwołuję. Myślę, że w komentarzu dam do tego linki.
Oczywiście do tego filmu też. I to wszystko. Jeżeli Wy chcielibyście, żebym ocenił Wasze filmy albo powiedział, co można zrobić lepiej, wklejajcie linki w komentarzach i będziemy działać. Dzięki. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych filmach.